Dzień dobry, kochane raki, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Kochane raki, chciałabym Wam zaproponować czytanie na miłość od teraz do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli mamy początek października, więc to będzie tak, no wiecie, trzy miesiące. Także spokojnie, fajnie. E, kochani, e, dziękuję, że tu jesteście. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to witam Cię bardzo serdecznie. Bardzo mi miło, że ze mną tutaj jesteś. A jeśli wracasz, to, e, to bardzo się cieszę, że wracasz i również witaj. E, no i zachęcam do subskrypcji, jeśli jeszcze nie sub-, nie kliknęliście tutaj, więc za-, zachęcam. E, kochani, e, zobaczymy zaraz, co u raków ciekawego, jeśli chodzi o miłość. I kochane raki, pamiętajcie o tym, że karty są tylko i wyłącznie wskazówką. Weźcie dla siebie to, co Wam będzie pasowało, ale pamiętajcie, że decyzje tutaj podejmujemy sami. Czytanie ogólne, więc nie z każdym będzie rezonować. I kochani, to, co chciałam Wam jeszcze powiedzieć ciekawego, to to, że jeśli jesteście w szczęśliwym związku, to um, oczywiście zachęcam do wysłuchania, ale nie szukajcie <laughs> problemów na siłę tutaj. Um, więc kochane raki, już patrzymy, co u Was ciekawego, jeśli chodzi o związki, e, miłość do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No kochani, powiem szczerze, jakieś uwolnienie. Jakieś tutaj będziemy się uwalniać, będziecie się uwalniać z czegoś, no. Bardzo, bardzo powiem Wam szczerze, mocna energia uwolnienia. Mocna energia, tutaj jeszcze patrzymy. Wiecie co, powiem szczerze, że ja myślę, że tutaj dla raka, że to nie będzie dużo, dużo różnicy, jeśli chodzi o single i jeśli chodzi o osoby, które są w związkach. Bo na pewno nie będzie to dotyczyć osób, osób, no, osób, osób, które są w związkach szczęśliwych. Aż się świat odwrócił. Kochani, już szybciutko zaczynamy. Jeśli chodzi o, o, waszą, o wasze uwolnienie, to powiem Wam, że przede wszystkim um, wy, cała wasza energia, kochane raki, to nie będzie energia wody waszej, tylko to będzie energia, słuchajcie, e, ziemska. Wy tutaj troszeczkę będziecie wchodzić w taką energię. Oczywiście wy nadal jesteście wodą, więc, więc tutaj nie ma, nie ma z tym żadnego problemu. Woda się również pojawia w, tutaj, jeśli chodzi o gwiazdę i, i inne karty, ale kochani, wy będziecie potrzebowali takiego balansu, będziecie potrzebowali równowagi. I z jakiegoś powodu, tutaj mówię do raków, które w przeszłości czuły się, wiecie co, ym, Albo, mo, słuchajcie, mogła się wydarzyć sytuacja, w której ktoś Was o coś oskarżył, jeśli chodzi o miłość. Była jakaś sytuacja, gdzie na przykład ktoś, ktoś okłamał, ktoś oskarżył, ktoś tutaj wyciągnął jakieś wnioski, zostaliście niesłusznie oskarżeni, niesłuszne wnioski zostały wyciągnięte. I słuchajcie, tutaj w październiku sytuacja powinna się wyjaśnić. Bez względu na to, czy jesteście singlami, bo taka przecież sytuacja mogło, mogła być, tak, jako, również jeśli jesteście singlami, czy jesteście w związku, w którym powiedzmy nie do końca się tutaj coś układało, bo były jakieś oskarżenia, to kochani, ta równowaga do Was wróci, e, dlatego że wyda się, prawda, prawda wyjdzie na jaw, o tak, i zostaniecie oczyszczeni z zarzutów. Jeśli był jakiś rak, który rzeczywiście um, wydarzyła się sytuacja, gdzie, gdzie potrzebne było to, to oczyszczenie z zarzutów, to to się wydarzy i to się wydarzy na, prawdopodobnie już w październiku. I kochani, wy macie w tym, w tym czasie i w tej sytuacji niesamowitą ochronę od sił wyższych. Niesamowicie oni was będą chronić, będą tutaj, czy, to, czy wierzycie w anioł, w anioł, że to jest anioł stróż, że to jest Bóg, że to jest um, przewodnik. Oni przy was są i oni będą was chronić, dlatego to uwolnienie może mieć, sytua- może mieć sytuację, czy, czy wyjaśnienie, oczyszczenie z zarzutów, jeśli chodzi o miłość, może mieć najzwyczajniej w świecie, tak, to będą takie zbiegi okoliczności, że będzie to aż nie do uwierzenia. I ta gwiazda, słuchajcie, to może być, słuchajcie, wasz przyjaciel jakiś, bo gwiazda to jest bardzo często również przyjaciel. E, zwłaszcza jeśli to jest przyjaciel wodnik lub przyjaciel, który się, słuchajcie, zajmuje na przykład e, czymś artystycznym. To jest oczywiście bardzo szeroko pojęte, pojęte jeśli chodzi o, o, o sztukę. Ta osoba Wam pomoże. E, I powiem Wam szczerze, że Wy odzyskacie pięknie równowagę. Tutaj, wiecie co, nie wiem dlaczego bardzo dużo kobiet się pojawia. Dlatego ja mam wrażenie, kochani, że y, może to być kobieta, która się oczyści z zarzutów, najzwyczajniej w świecie. Że tutaj, tutaj bez względu na to, czy jesteście kobietą singlem, czy jesteście kobietą w związku, jakieś tam zarzuty zostaną oczyszczone, oddalone od Was. Sytuacja się wyjaśni. I kochani, przez to, tutaj jak ta sytuacja się będzie wyjaśniać, to powiem Wam szczerze, że Wy będziecie pod takim... Powiem Wam tak, tutaj Wy będziecie się zastanawiali, czy wrócić do tej osoby, bo tutaj najprawdopodobniej mogło wrócić, mogło dojść do jakiegoś rozstania, tak, czy jakiejś przerwy w związku. Um, czy powiedzmy jest to, no nie przerwa w związku, ale jest taka atmosfera, że, że praktycznie nie jesteśmy razem, ale tutaj razem na przykład mieszkamy. I Wy będziecie, kochani, się zastanawiać, czy Wy powinniście wrócić do tej osoby, czy nie. Bo pomimo tego, że jesteście oczyszczeni, tak, że ta osoba już wie, to Wy czujecie, so, myślicie sobie, ale ta osoba mi nie, za, nie uwierzyła, nie zaufała, nie, yy, nie posłuchała mnie, tylko posłuchała innych.
I taka reakcja będzie wychodziła od Was dlatego, że Wy um, wracacie do równowagi, wracacie miłośnie do balansu i y, zaczynacie się czuć bardzo dobrze sami ze sobą. I to jest bardzo ważne, że Wy w tym momencie, kochane raki, wiecie, że nie potrzebujecie tej drugiej osoby po to, żeby być szczęśliwym. Że Wy będziecie w związku, dlatego, że chcecie być w związku, a nie dlatego, że musicie. I powiem Wam szczerze, że tak, bez względu na to, czy zdecydujecie, że wracacie do tej osoby, czy, czy nie, to Wy zakończycie jakiś rozdział w życiu. To Wy dosłownie, jeśli chodzi o miłość, w nowy rok wejdziecie z czystą kartą. Zakończycie rozdział po prostu trzydziestego pierwszego grudnia, koniec rozdziału tego i wracamy pierwszego stycznia, zaczynamy coś zupełnie nowego. Bardzo fajna energia, bo to jest energia, która e, pozwoli na to, żeby tą miłość, tą energię miłości po prostu wyczyścić i po prostu zacząć od nowa. Bardzo fajne, bardzo cudowne. Tutaj Wam pokażę piękną kartę, którą macie, kartę balansu, kartę równowagi. Bardzo ładna energia. I wiecie co, powiem Wam szczerze, że tutaj ja mam wrażenie, że osoba, która Was oskarżyła, czy jakieś plotki rozsiała, czy tutaj nie było, nie było miłej sytuacji, zrobiła to, słuchajcie, dlatego, że chciała udowodnić coś na siłę w miłości, tak? Chciała oskarżyć na siłę. Tutaj, i to, ale to się wszystko wyjaśni, to się pięknie wszystko wyjaśni i powiem Wam szczerze, że um, wrócicie na swój tron. Wrócicie na tron królowej, na tron kobiety, która jest całkowicie po prostu szczęśliwa. Tutaj mówię, wiecie co, do kobiet, dlatego że kobiety się bardzo tutaj pokazały. I tak jak powiedziałam, to może być kobieta, która, która została oskarżona o coś. Mężczyźni, kochani, jeśli jesteście w związku z taką kobietą, którą na, do, jeśli chodzi o którą mieliście jakieś podejrzenia, to się wszystko wyjaśni i tak naprawdę y, będziecie wiedzieli, że niestety, kochani mężczyźni, nie mieliście racji w tym, w tym przypadku akurat. Um, ale jeśli jesteście mężczyzną, który został oskarżony o coś takiego dziwnego, to słuchajcie, jak najbardziej też zostaniecie oczyszczeni, moi drodzy, to się wyjaśni, jeśli chodzi o miłosne sprawy. I tutaj może Wam pomóc w tym kobieta. Ta kobieta może obnażyć, powiedzmy, kogoś, w, w sensie, wiecie, jakieś tam sekrety, że, że to się wszystko wyjaśni. Um, I mężczyźni, wy również poczujecie się dużo, dużo, dużo lepiej, jeśli chodzi o miłość. A, a tutaj bym powiedziała nawet, że um, poczujecie się dużo bardziej zbalansowani. Bardzo, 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 wiecie co, y, uwalniające wręcz karty. Bardzo fajne. Um, kochani moi, ja Wam życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego, kochane raki, do końca roku, jeśli chodzi, znaczy nie do końca, nie tylko do końca roku, w ogóle jeśli chodzi o miłość. Um, wszystkiego, wszystkiego dobrego. Kochani, jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, zachęcam do lajkowania, do komentowania. No i do usłyszenia, kochani, do zobaczenia w kolejnych filmikach.